Coraz więcej kobiet boryka się z problemem wypadania włosów. Dotknął on również panią Karin R. Przyczyny są różne: stres, dieta, wpływ środowiska, choroby lub po prostu naturalne skłonności genetyczne. Nie jest to wyłącznie problem wizualny, jest to również silne obciążenie psychiczne. Karin czuje się tak jak wiele innych kobiet z podobnym problemem, nieswojo i niepewnie. Najchętniej wcale nie pokazałaby już swoich włosów. I zazdrości każdej kobiecie z gęstymi, silnymi włosami. Istnieje jednak rozwiązanie. Full Hairdreams. Wysokiej jakości produkty z prawdziwych włosów i systemy zagęszczania pomagają również kobietom z wypadaniem włosów, rzadkimi włosami wrócić do naturalnej objętości. Dostępne u specjalnie przeszkolonych fryzjerów partnerskich. Klientki dotknięte problemem tak jak Karin R. najpierw biorą udział w konsultacji, podczas której dokonuje się analizy indywidualnej kondycji włosów i skóry głowy. Następnie razem z klientką zostaje uzgodniona pożądana fryzura. W przypadkach takich jak Karin idealnym rozwiązaniem jest system Hairdreams Microlines, przy pomocy którego wysokiej jakości prawdziwe włosy zostają zintegrowane z własnymi włosami. Każdy system Microlines jest unikatem, który zostaje dopasowany do indywidualnych potrzeb klienta. W tym celu dokładnie ocenia się kolor włosów, kształt głowy i inne cechy, aby stworzyć specjalne zamówienie, które następnie zostaje przekazane do produkcji Hairdreams. Zostaje to ujęte elektronicznie, a następnie przekazane manufakturze Hairdreams. Manufaktura Hairdreams. Tutaj powstają niezwykłe, luksusowe fryzury Hairdreams. Tu powstają również jedyne w swoim rodzaju systemy Microlines dla cudownie naturalnej objętości włosów. Łączą w sobie najnowocześniejszą technologię z tradycyjnym rzemiosłem. Wszystko zaczyna się od zamówienia z dokładnymi danymi klienta, w tym ścisłą reprodukcją kształtu głowy klienta, wykonaną za pomocą najnowocześniejszej technologii trzy D.
Zamówienie stanowiące bazę roboczą przekazane zostaje specjalistom z manufaktury Hairdreams. Najważniejsze w zamówieniu są prawdziwe włosy Hairdreams. Jest to wyjątkowo cenny i jedyny w swoim rodzaju surowiec. Hairdreams stosuje wyłącznie najlepsze i najzdrowsze włosy na świecie. Włosy sprowadzane są z dużym nakładem środków oraz zgodnie z surowymi kryteriami etycznymi z różnych stron świata. Następnie poddane zostają bardzo złożonej i kosztownej rzemieślniczej procedurze produkcyjnej. Dla zachowania legendarnej siedmiogwiazdkowej jakości włosów Hairdreams wszystkie włosy zostają najpierw ręcznie, włos po włosie poddane selekcji. Tylko najlepsze i najzdrowsze pozostają i zostają użyte. Złożone kontrole jakości gwarantują, że każdy pojedynczy włos spełnia najważniejsze wymagania odnośnie zdrowia, połysku i sprężystości. Opatentowane specjalnie zabiegi gwarantują, że włosy Hairdreams zawsze są optymalnie ułożone i posiadają bajeczną głębię koloru. Włosy zbyt krótkie zostają starannie przesortowane i usunięte. Specjalna procedura łączenia kolorów zapewnia doskonałą, wyjątkowo naturalną kolorystykę. Doświadczeni specjaliści ręcznie przygotowują z włosów Hairdreams jedyne w swoim rodzaju dzieła Microlines. Praca ta wymaga wiele doświadczenia i najwyższej zręczności. Wkomponowanie wszystkich włosów trwa ponad trzy tygodnie. Całość zostaje jeszcze starannie skontrolowana i wyszczotkowana. Na koniec zamieszcza się żyłkę bondingową ze specjalnego krystalicznego polimeru, przy pomocy której system Microlines zostaje później delikatnie i niewidocznie zintegrowany z własnymi włosami klientki. Na koniec gotowy produkt zostaje starannie zapakowany, ponownie poddany ostatecznej kontroli i zaopatrzony znakiem jakości Hairdreams.
Następnie udaje się w podróż. Do salonu Hairdreams, gdzie klientka czeka na niego ze zniecierpliwieniem. W salonie system Hairdreams zostaje teraz starannie zintegrowany z własnymi włosami. Dodatkowe włosy zostają w sposób naturalny, a jednocześnie trwały wkomponowane we własne włosy tak, że nie różnią się zauważalnie od włosów, które urosły naturalnie, a dodatkowe włosy posiadają te same właściwości, co własne. To znaczy, że klientka może naturalnie stylizować swoje włosy i takie aspekty życia jak uprawianie sportu, pływanie i inne czynności stanowiące wyzwanie dla włosów nie muszą być ograniczane, tak jak to się dzieje w przypadku tresek czy peruk. Wraz z większą objętością włosów Karin R. czuje, jak budzi się w niej radość życia. Po zintegrowaniu włosów Hairdreams fryzura jest jeszcze stylizowana w sposób preferowany przez klientkę. Nowa, odzyskana objętość włosów gotowa. Ale to nie sama objętość włosów, to odzyskana pewność siebie i komfort, które się z tym wiążą. I fakt, że znowu chce się pokazać swoje włosy innym. Uczucie pewności w basenie i saunie. Radość podczas kolejnego wielkiego wyjścia. Właśnie ta radość sprawia, że system Microlines jest czymś wyjątkowym. Stanowi również najważniejszą motywację dla specjalistów manufaktury Hairdreams, którzy każdego dnia z poświęceniem korzystają ze swoich zdolności i spełniają marzenia klientów.